Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie prowadzących. Ilona ma rację, wiele osób młodych, młodzież zmaga się z trądzikiem, ale niestety te blizny potrądzikowe dolegają nam w życiu dorosłym także i przeszkadzają, ale na szczęście jest Marta Jadczak z salonu La Beauty Med.
Dzień dobry, witam.
Cześć Marta.
Cześć.
I Marta ma na to sposób, a właściwie ma swoje magiczne maszyny i za chwilę nam pokaże, jaki zabieg możemy wykonać na blizny potrądzikowe. Marta, jaki to będzie zabieg?
To będzie zabieg Blumea z bliską podczerwienią i dodatkowo mamy trzy etapy, które mają za zadanie spłycić tą bliznę i spowodować, że ona będzie mniej widoczna, a przede wszystkim nasza pacjentka będzie się czuła z taką wygładzoną skórą dużo lepiej.
Czy taki zabieg jest inwazyjny, czy to jest zabieg światłem?
To jest zabieg nieinwazyjny, ale mamy jakby trzy etapy, czyli pierwszy etap to jest makroeksfoliacja, czyli działamy takim specjalnym tipem, który ściera na nam ten martwy naskórek i to powoduje, że substancje aktywne użyte do zabiegu lepiej się dużo bardziej wchłaniają, a przez to jeszcze jakby ta blizna jest zdecydowanie płytsza.
To jest ta maszyna, która jest za tobą. Marta, powiedz, ile takich zabiegów trzeba wykonać, żeby zobaczyć efekt?
Wszystko jest zależne od tego, jak głębokie są blizny. Najczęściej seria zabiegowa to jest 4, 6 do 8 zabiegów i takie zabiegi powtarzamy co około 4 tygodnie.
Jak zaczynasz taki zabieg? Jak przygotowujesz pacjenta do tego zabiegu?
Czyli najpierw wykonuję demakijaż i następnie wybieram odpowiedni tip, który jest dedykowany właśnie do takiej skóry problematycznej i zaczynamy właśnie od tej makroeksfoliacji, czyli ścieramy ten martwy naskórek i dodatkowo jest ta bliska podczerwień, która nam stymuluje włókna kolagenowe do regeneracji, do odbudowy.
A pokażesz nam, jak to wygląda i które światełko sobie wybierzesz?
Już.
Bo tutaj różne kolory są, prawda?
Kolory mamy bardziej tutaj wizualnie, żeby zobaczyć jak do zabiegu, tak? Ale głównie działamy tą podczerwienią i przykładamy tą głowicę do skóry i przez to, że ona wibruje, zaczynamy ścierać ten martwy naskórek. On jest nasączony wyciągiem z agawy. Ten wyciąg z agawy powoduje, że ten martwy naskórek i ta blizna się wypłyca po prostu.
Okej, i powiedz, tutaj nasza modelka, to ja jak już przyszłam, to powiedziałam, ale ma ładną cerę, bo nie było w ogóle widać tych blizn potrądzikowych. Czy właśnie nasza modelka już wykonywała jakieś zabiegi i jeżeli tak, to jakie?
Do tej pory wykonywałyśmy falę radiową frakcyjną, która też ma za zadanie spłycić nam te blizny i spowodować, że ta skóra będzie bardziej gładsza, ale przede wszystkim wizualnie nie będą te blizny tak bardzo widoczne.
A jeżeli chodzi o pielęgnację, to jak osoby, które zmagają się z bliznami po trądziku, z którym zmagały się jak były młode, to jakich kosmetyków używać i jak ta pielęgnacja powinna wyglądać?
Przede wszystkim pozabiegowo najlepiej używać preparatów, które są dedykowane typowo takiej cerze, ale przede wszystkim, które mają za zadaniem zregenerować, czyli spowodować, żeby ona się szybciej zagoiła.
Okej. Powiedz, ten zabieg, to możesz nam pokazać, jak to właśnie wygląda, jak on się odbywa.
Poproszę delikatnie w prawą stronę. I mamy tutaj jakby tą część, gdzie zdecydowanie widać te blizny potrądzikowe i ten ruch taki posuwisty następuje <clears throat> w trakcie zabiegu. I automatycznie ten wyciąg z agawy powoduje, że on się, ten martwy naskórek delikatnie rozpuszcza i jakby ścieramy go tym tipem. I dodatkowo mamy tą głęboką, tą bliską podczerwień, która nam stymuluje właśnie te włókna kolagenowe.
To ty sobie tutaj działaj, a powiedz, czy ten zabieg, czy to jakoś boli, czy co właśnie nasza modelka czuje podczas tego zabiegu?
Tutaj ten zabieg jest bardzo przyjemny. Jakby nie ma odczucia tego tarcia intensywnego, raczej delikatne ciepło. Po zabiegu tutaj później, po następnym etapie jakby już wtłaczamy substancje aktywne, czyli mamy taki koktajl, który zawiera 150 kremów detalicznych zamkniętych w jednym pudełku, czyli to jest taka bomba witaminowa dla skóry i to powoduje, że ta przebudowa jest jeszcze intensywniejsza i automatycznie rzeczywiście ta skóra dużo lepiej wygląda.
Dobra, to my tutaj działamy, drodzy Państwo, za chwilkę wracamy. Będziemy mówić jeszcze więcej o walce z bliznami potrądzikowymi, a teraz oddajemy głos do prowadzących. Do zobaczenia.